Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa oczywiście. Kochani, w tym filmie chciałbym kilka słów powiedzieć o zasłonie. O zasłonie leżącej na sercu człowieka. Kochani, to jest serce, z którym się rodzimy. To jest serce kamienne, to jest serce przesiąknięte grzechem i zepsuciem, na którym jest zasłona. Jest to serce skupione na samym sobie, na swoim stanie, na tym, co samo przeżywa. Jest to serce skupione na grzechu, na świadomości grzechu, świadomości zepsucia, świadomości chorób, świadomości oddzielenia od Boga, świadomości śmierci. To jest to serce, moi drodzy. A to serce jest sercem nowym, które Bóg ma dla każdego człowieka, który uwierzy, który się nawróci do Jezusa Chrystusa oczywiście. Serce mięsiste, serce, które już jest zorientowane na Boga i podatne na wpływ Boga. Więc kochani, czym jest zasłona? Kochani, generalnie zasłona jest taką barierą, która oddziela, że tak powiem, jeden świat od drugiego świata, prawda? Oddziela jakby dwie rzeczywistości. Zasłona też uniemożliwia przechodzenie z jednego obszaru do drugiego obszaru, tak? Czyli ten wpływ na przykład powietrza z jednej strony zasłony na drugą stronę jest uniemożliwiony, jest odgrodzone, oddzielone, uniemożliwione, więc jest ograniczony wpływ. Właściwie tego wpływu, można powiedzieć, nie ma z jednej strony na drugą. Jeżeli ta zasłona jest szczelna, nie można wpłynąć na drugą stronę. Więc zasłona jest takim ograniczeniem dla człowieka, moi drodzy, bo zasłona jest na sercach ludzkich. W takim stanie się urodziliśmy i Bóg chce nas z tego bagna wyciągnąć, z tego stanu śmierci, zepsucia, stanu chorób, z tego stanu oddzielenia od Boga, nieświadomości Boga, nieznajomości woli Bożej, niepodatności na głos Boży. Bóg chce zdjąć nam tą zasłonę z tego kamiennego serca i wprowadzić w nas.
Inną rzeczywistość, rzeczywistość z nieba, moi drodzy. <clears throat> A to może przyjąć tylko serce nowe, mięsiste, które Bóg daje, moi drodzy. Chciałbym przeczytać wersety z drugiego listu do Koryntian 3:15 do 18. Myślę, moi drodzy, że to są ważne, ważne rzeczy. Zachęcam Was do tego, abyście sami sobie studiowali różne tematy, <clears throat> bo ja tu mogę tylko czubek góry lodowej poruszyć. Czytam drugi list świętego Pawła do Koryntian, rozdział 3, werset od 15. Tak jest aż po dzień dzisiejszy, ilekroć czyta się Mojżesza, zasłona leży na ich sercu, lecz gdy do Pana się nawrócą, zasłona zostaje zdjęta. Więc kochani, zasłona leży na sercu, kiedy człowiek żyje jako grzesznik, kiedy człowiek żyje pod prawem, kiedy człowiek zajmuje się tak zwanymi cieniami, które wskazują na Jezusa. Czyli taki człowiek nie ma jeszcze wstępu do rzeczywistości, którą jest Jezus Chrystus, nie zna Go, nie zna Jego głosu, nie mieszka w Nim, ale zajmuje się cieniami, które po prostu wskazują na Niego, ale nawrócić się do Jezusa jeszcze, jeszcze nie chce, tak? Dlaczego? Dlatego, że zasłona leży na jego sercu. Natomiast kiedy jest głoszona Ewangelia i człowiek się nawróci, to czyli głoszona jest Ewangelia o Królestwie, głoszone jest zbawienie w Chrystusie Jezusie. Zbawienie między innymi oznacza wyrwanie z tego stanu serca kamiennego, wyrwanie z tego serca, które jest w zasłonie. Bóg chce to zdjąć. I to jest poprzez uwierzenie w Jezusa Chrystusa, poprzez właśnie nawrócenie do Jezusa Chrystusa. <clears throat> I ta zasłona zostaje wtedy zdjęta. Werset 17. A Pan jest duchem, gdzie zaś duch pański, tam wolność. Czyli w momencie, kiedy człowiek się nawraca, uwierzy w Jezusa Chrystusa, zasłona z jego serca zostaje zdjęta i taki człowiek wychodzi na wolność, wychodzi z więzienia. Zostaje uwolniony do życia w Bogu, do życia w innej rzeczywistości, w innej świadomości. 18. My wszyscy tedy z odsłoniętym obliczem, oglądając jak w zwierciadle chwałę Pana, zostajemy przemienieni w ten sam obraz z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest duchem. Więc w momencie, kiedy zasłona z serca człowieka zostaje zdjęta, To taki człowiek może już wtedy poznawać Boga, być zmieniany przez Boga. Bóg jest duchem, Pan jest duchem i kiedy to serce uwierzy, przyjmuje Jego ducha i żyje w tym duchu, żyje w Chrystusie, który jest duchem. Zaczyna wyrażać słowo, które darzy życiem, słowo, które jest duchem życia. I taki człowiek zostaje przemieniony na obraz Słowa Bożego, na obraz Chrystusa Jezusa, zmartwychwzbudzonego, moi drodzy. Więc kochani, <clears throat> następne wersety, które mówią o zasłonie. List do Hebrajczyków, 10 rozdział, 10 rozdział, werset 20. 19, od 19 może. Mając więc, bracia, ufność, iż przez krew Jezusa mamy wstęp do świątyni drogą nową i żywą, którą otworzył dla nas poprzez zasłonę, to jest przez ciało swoje. Kochani, czym jest zasłona? Zasłona to jest cielesność. To jest zasłona w życiu, jakby Jezus, kiedy umierał, to poprzez to, że On został starty, zmielony, zabity, unicestwiony w ciele, to poprzez to otworzył nam, oczywiście On później zmartwychwstał, dzisiaj możemy Go przyjąć, uwierzyć, przyjąć Jego ducha przez wiarę do swojego wnętrza i żyć na tej nowej drodze, żywej drodze, którą On jest w tych, którzy Go przyjęli. Natomiast On to zrobił na Golgocie. Bez Golgoty byśmy nie mogli uwierzyć. Bez Golgoty nie moglibyśmy żyć jako ludzie w nowym sercu. Nie moglibyśmy poznawać Jego, poznawać prawdy. Poznanie prawdy, poznanie Jego uwalnia, wyzwala, ratuje, uzdrawia. Więc, kochani, nie moglibyśmy żyć tą, no po prostu tą drogą nową i żywą. Zauważcie, żywą. To nie jest martwa droga. Ale Chrystus, kiedy chodził po ziemi, mówił: ja jestem droga, ja jestem prawda, ja jestem życie. I On tu na ziemi mówił w perspektywie, bo On wiedział, że zmartwychwstanie i On wiedział, że przez wiarę będziemy mogli Go przyjąć, tak? Ale żeby to było możliwe, to On musiał ponieść śmierć, musiał stać się ofiarą przebłagalną na Golgocie, zmarł na krzyżu Przelał swoją krew, krew niewinnego i sprawiedliwego, dla naszego zbawienia. Wszystko to zrobił po to, aby siebie samego jako ducha wprowadzić w nas, abyśmy mogli żyć i poruszać się wedle tej nowej drogi, prostej i bitej drogi, którą On jest, tej żywej drogi. Chrystus w nas, nadzieja chwały. Apostoł Paweł do zboru przychodzi chrześcijańskiego i mówi: czy nie wiecie sami o sobie, że Chrystus Jezus w was jest? No właśnie, kochani. <clears throat> Jezus jest w zmartwychwstaniu w niebie, ale jednocześnie jest w nas. Możemy żyć w Nim, ponieważ zasłona została zdjęta z naszych serc. Kochani, chciałbym, żebyśmy przeczytali jeszcze werset z Ezechiela, a może później. <clears throat> Kochani, tak więc jeszcze raz dla porządku. W filmach powielokroć nauczałem, zresztą to Biblia naucza, ja tylko powtarzam. Biblia mówi, że Adam i Ewa byli bez grzechu na początku, że byli stworzeni na obraz Boży i to, co Bóg stworzył, całe stworzenie, Bóg powiedział po stworzeniu człowieka, wszystko dobrym stworzyłem, bardzo dobrym stworzyłem. Więc kochani, nie było grzechu, nie było śmierci, nie było oddzielenia człowieka od Boga. Człowiek wyrażał taki rodzaj życia niezepsuty. Oni nie znali choroby, oni nie znali śmierci, niemocy, bezsilności, bezradności. Oni nie wiedzieli, co to jest wstyd, co to są kompleksy, co to jest lęk. Oni po prostu z tym nie mieli nic wspólnego. To był temat nieznany dla nich. Więc kochani, <clears throat> zostali w Edenie zwiedzeni, tak? Przez węża, przez szatana. No i spożyli owoc z drzewa poznania dobra i zła. Zaznaczam, owoc zakazany z drzewa poznania dobra i zła. To jest jedno drzewo charakteryzujące się taką cechą poznanie dobra i zła. Można powiedzieć drzewo wiedzy. Więc zjedli ten owoc i ten owoc stał się ich budulcem. I w ten sposób grzech wszedł na nich i na wszystkie pokolenia, więc i na nas. Kiedy my się, kochani, rodzimy, to rodzimy się w tej zepsutej naturze ludzkiej, czyli w tym przeznaczeniu, które nie było pierwotne dla człowieka. Czyli my rodzimy się z woli mężczyzny i z woli kobiety jako ten zepsuty Adam, zepsuta Ewa. To jest w nas, to jest tak zwany, wiecie, w cudzysłowie, grzech pierworodny. Grzech wszedł na wszystkich ludzi. Wszyscy zgrzeszyli, wespół się splugawili. Czy przez własne dobro, czy przez własne zło. Nie ma ani jednego sprawiedliwego, moi drodzy.
Zapłatą za grzech jest śmierć, są choroby, niemoce, słabości, oddzielenie od Boga, nieznajomość Boga, nieznajomość głosu Bożego, woli Bożej. No i oczywiście skutkiem tego jest niewypełnianie Bożego planu w swoim życiu. A zapłatą za to wszystko jest śmierć. Nie tylko fizyczna, ale i duszewna, czyli psychiczna, śmierć również duchowa, czyli wieczne życie w oddzieleniu od Boga. Tak zwane jezioro ogniste, pełne męki, cierpień. Kochani, więc człowiek taki charakteryzuje się takim życiem, czy też wyrażaniem swojej woli w jamie moje, czyli taki człowiek żyje jako grzesznik i wyraża tą grzeszną naturę swoją za pośrednictwem grzechów. Zarówno dobro i zło jest zepsute, moi drodzy, ponieważ serce człowieka jest zepsute. Więc taki człowiek prowadzi swoje życie nie pytając się Boga o wolę Bożą, ponieważ ten grzech, który jest w nim, uniemożliwia mu relację i społeczność z Bogiem, moi drodzy. Więc człowiek taki prowadzi niezależne swoje życie, niezależne od Boga. Więc kochani, <clears throat> ciało fizyczne, dusza, czyli psychika, uczucia, emocje, myśli, wyobrażenia, pragnienia, marzenia, wola ludzka, to wszystko jest zepsute, ścieleśnione. Więc serce jest zepsute również. Zaraz tutaj przeczytam wersety. Więc kochani, no stan takiego człowieka grzesznika jest no, przerażający. Tak? My się w takim stanie rodzimy i to jest stan przekleństwa. No i tak to po prostu jest. Możemy w to wierzyć albo nie, to już jest inna sprawa. Natomiast ja jestem człowiekiem, któremu Bóg łaskę okazał, skierował mnie do słowa, zacząłem czytać słowo, no i zrozumiałem pewne rzeczy i z tym się dzielę z wami. Tak więc, moi kochani, chciałbym, abyśmy przeczytali Jeremiasza 17:9. Księga Jeremiasza 17:9. Podstępne jest serce bardziej niż wszystko inne i zepsute, któż może je poznać? Więc kochani, człowiek sam bez Boga nie wie, kim jest. Człowiek jest zepsuty. To jest taki kameleon, który zachowuje się w zależności od środowiska, w którym żyje. Skoro żyje w grzechu, to właściwie obojętnie w jakim środowisku żyje, a i tak wyraża grzech. Więc <clears throat> mówiłem o sercu, że jest zepsute, więc proszę bardzo. Teraz jeszcze chciałbym Abyśmy przeczytali werset z pierwszej Mojżeszowej. To jest ta Księga Rodzaju, Księga Stworzenia, rozdział 6. Kochani, jak Bóg stworzył Adama i Ewę i tchnął w nich, to tam jest taki zapis i człowiek stał się duszą żywą, żyjącą albo istotą żyjącą. Natomiast w momencie, kiedy grzech wszedł na wszystkich ludzi, zamieszkał w ludzi, spaprał ludzi, to jest ta trucizna, którą diabeł wstrzyknął w rodzaj ludzki, to Bóg wydaje takie świadectwo o człowieku, jak jest napisane w rozdziale 6, werset 3 pierwszej Mojżeszowej. I rzekł Pan, nie będzie przebywał duch mój w człowieku na zawsze, gdyż jest on tylko ciałem. Widzicie? Bóg określił stan człowieka po wejściu grzechu na ludzi. Jesteś już nie duszą, już nie jesteś istotą żywą, żyjącą, ale jesteś ciałem, jesteś ścieleśniony. Cały. Dlatego w Jeremiasza, tak jak czytałem, jest napisane, że nawet serce człowieka jest zepsute, tak? Któż może je poznać? Bez Boga żyjemy w grzechu, wyrażamy grzech, moi drodzy. Chciałbym na potwierdzenie jeszcze tego, co mówię, przeczytać Dzieje Apostolskie, 28 rozdział. To już jest Nowy Testament. Od wersetu 26 do 27. Mówiąc, idź do ludu tego i mów, będziecie stale słuchać, a nie będziecie rozumieli. Będziecie ustawicznie patrzeć, a nie ujrzycie. Albowiem otępiało serce tego ludu. Serce grzesznika z zasłoną to jest tępe serce. To jest serce, które nie widzi, nie słyszy, po prostu tępe, odporne, kamienne na Boga. Uszy ich dotknęła głuchota, oczy swoje przymrużyli, żeby oczami nie widzieli, uszami nie słyszeli i sercem nie rozumieli i nie nawrócili się. To jest właśnie to. Więc dopóki się człowiek nie nawróci, ta zasłona cały czas jest na jego sercu. A ja, żebym ich nie uleczył. Zobaczcie, Bóg, który jest miłością, On pragnie człowieka wyrwać z tego stanu przekleństwa. Pragnie zdjąć zasłonę z jego serca. Pragnie uwolnić takiego człowieka od tego stanu cielesności, przeklętej zmysłowości, przeklętego prawa grzechu i śmierci, przeklętego sposobu działania sumienia wedle dobra i zła. Bóg chce wyrwać człowieka z tego stanu. Bóg chce dać nowe serce i nowego ducha. I On chce sprawić, że nas uleczy, że będziemy postępować wedle Jego woli. <clears throat> Więc kochani, Marek 7, 21, 23. Jeszcze mam taki werset zapisany.
Marka 7:21. O, coś mi tu uciekło. Już zaraz. <clears throat> 7, 2, 1, 2, 3. Albowiem z wnętrza z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, wszeteczeństwa, kradzieże, morderstwa, cudzołóstwo, chciwość, złość, podstęp, lubieżność, zawiść, bluźnierstwo, pycha i głupota. Wszystko to złe pochodzi z wnętrza i kala człowieka. To pochodzi z zepsutego serca, moi drodzy. Więc to są słowa Jezusa, więc mamy następny przykład, że człowiek jest zepsuty. Człowiek jest taki, jak myśli w sercu swoim. Więc też tak Biblia mówi, więc skoro mamy zepsute serce, jesteśmy grzesznikami, wyrażamy grzeszny rodzaj życia, zepsuty rodzaj życia, grzeszną naturę, wyrażamy grzech poprzez grzechy, grzeszny sposób funkcjonowania człowieka tu na ziemi, no to zradzamy takie, a nie inne owoce, moi drodzy. Jeszcze raz zaznaczam, zarówno czy przez swoje dobro, jak również i zło czynione. Moi drodzy, kiedy mamy zwiastowaną Ewangelię, kiedy mamy zwiastowane zbawienie w Chrystusie Jezusie, kiedy mamy zwiastowany ratunek, wybawienie, uzdrowienie, uwolnienie w Chrystusie Jezusie, to znaczy jest tu dawana ludziom informacja, że Bóg chce uratować człowieka z tego stanu przekleństwa. Bóg chce, dąży do tego, bo nie ma upodobania w śmierci grzesznika, ale dąży różnymi sposobami, aby przekonać człowieka o jego stanie śmierci, o stanie grzechu i spowodować, że ten człowiek nawróci się do Jezusa, uwierzy i przez wiarę doświadczy nowonarodzenia. I Bóg mu wtedy da nowe serce, mięsiste serce, które będzie podatne na jego działanie, jak również nowego ducha do wnętrza człowieka. Czyli Bóg chce samego siebie udzielić do naszego wnętrza. I wtedy od wnętrza na to serce nowe, serce mięsiste zaczyna oddziaływać, zmieniać, przekształcać i uzdalniać człowieka do tego, aby ta droga żywa, ta droga prosta i bita torowała nam drogę. Chrystus w nas, nadzieja chwały. Kochani, <clears throat> czyli zasłonę człowiek jest w stanie zdjąć poprzez nawrócenie, poprzez uwierzenie.
Pamiętajmy, moi drodzy, Ezechiela 36, 2, 6, 2, 7. Ezechiela 3, 6, 2, 6, 2, 7. To jest proroctwo do czasów Chrystusa Jezusa, że poprzez wiarę będziemy mogli coś doświadczyć, tak? I Bóg mówi tak: i dam wam serce nowe, czyli to mięsiste, i ducha nowego dam do waszego wnętrza. Bóg zradza człowieka, odnawia ducha ludzkiego. I usunę z waszego ciała serce kamienne i dam wam serce mięsiste. Mojego ducha dam do waszego wnętrza i uczynię, że będziecie postępować według moich przykazań, moich praw będziecie przestrzegać i wykonywać je. Więc zobaczcie, poprzez nawrócenie, poprzez uwierzenie w Jezusa doświadczamy nowonarodzenia. Bóg daje nam to mięsiste serce, zradza nas, ożywia tego naszego ludzkiego ducha i On jako Bóg, który jest duchem, Chrystus w zmartwychwstaniu przychodzi i zaczyna żyć w naszym duchu. I nasz duch z duchem, który jest duchem Pana, łączy się i tam jest ta jedność. Czyli my w Chrystusie, a Chrystus w nas. Możemy trwać w Nim, możemy mieszkać w Nim, a On może trwać w nas i może mieszkać w nas. A z tego wynika później wszystko inne. Łaska Boża i zbawienie to jest Jego działanie w nas i przez nas. My żyjemy z łaski Bożej, żyjemy ze zdolności Bożej. Jesteśmy dalej, przyjęliśmy zbawienie Zbawiciela i trwając w Nim jesteśmy zbawiani, ożywiani, ratowani, uzdrawiani poprzez życie Jego w nas. Kochani, Rzymian 10, 8, 10. Myślę, że mamy już tutaj zrozumienie tego, że grzech, który wszedł na ludzi, mieszka w człowieku i człowiek się ścieleśnił, a więc oderwany jest od relacji z Bogiem. Czyli ten grzech jest tą trutką, której Bóg nienawidzi. Ta trutka uniemożliwia Bogu, właściwie nam, poznanie Boga, relację z Bogiem. Więc do momentu, kiedy się nie nawrócimy, nie uwierzymy, to żyjemy w przeklętym stanie. W stanie trupożycia, moi drodzy. Rzymian 10, 8, 10. Czyli 10 rozdział Wersety od 8. Ale co powiada Pismo? Blisko Ciebie jest słowo, w ustach Twoich i w sercu Twoim, to znaczy słowo wiary, które głosimy. Więc jeżeli słyszycie słowo wzywające do nawrócenia, wzywające do wiary w Chrystusa Jezusa, a po to, aby zostać wyrwanymi z tego stanu rzeczy przez działanie Boga w swoim życiu, to nie zatwardzacie swoich serc. Po prostu otwórzcie się, otwórzcie się, powstańcie ze zmarłych, a zajaśnieje wam po prostu Chrystus, który jest światłością tego świata, zbawieniem, Zbawicielem, Panem, życiem, drogą, miłością, mocą, mądrością. 9 werset. Bo jeśli ustami wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz, albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, ustami wyznaje się ku zbawieniu. Zbawienie, wyrwanie. Czyli poprzez słyszane słowo, przez Ducha Bóg zradza wiarę w człowieku. Człowiek w odpowiedzi na słowo przyjmuje albo odrzuca, ale załóżmy, że przyjmuje, uwierzy w sercu i wyznaje Jezusa jako Pana. Zaczyna mieć relację, społeczność z Nim, ponieważ poprzez nowonarodzenie, poprzez zrodzenie takie Boże, z Ducha Bożego, człowiek ma już tą relację. Tak? Bóg wpływa do człowieka i człowiek ma już tą relację. I skoro wierzę sercem, to i wyznaję. Więc, <clears throat> kochani, więc tak zwane życie chrześcijańskie, później, które prowadzimy, to jest taka ciągła walka między, może tak, ta cielesność ciągle walczy przeciwko Bogu, przeciwko duchowi. Duch jest życiem, duch jest drogą, duch jest światłością, duch jest prawdą, duch jest miłością, duch jest zwycięstwem, duch jest prawdą, duch jest życiem wiecznym. Duch to jest ten Jezus Chrystus zmartwychwzbudzony. Ciało zawsze walczy przeciwko, więc co dzień wybierajmy Pana, co dzień żyjmy w Nim, co dzień trwajmy w Nim, co dzień zabiegajmy o poznanie Jego, poznanie Jego głosu, poznanie Jego woli z pragnącym sercem, aby czynić Jego wolę. No i dziękujmy Bogu za łaskę, że żyjemy w Nim, a On w nas. Amen.